A, na dół, spokojnie, na dół. No, mam go. Ja mogę go wziąć tutaj. I tu na dole go opuścić. Okej. Też sobie to otworzę. Okej, jedziemy dalej. Nie, stójcie tam, oczywiście. No, dobra, mogę dalej jechać. Okej, otworzyliśmy to. Nie, okej, tam nikt już nie stoi. Dalej. Halo? O kurde. To nic, zrobię to tak. Tak to zrobię najlepiej. No, gincie, ile potrzebują, ile mają HP? Fajnie, że to jest nawet aimbot. Najlepszy. Nikt nie stoi? Okej. Może tam coś będzie? Tam coś jest, tam coś jest. Tam to jest. Jakaś dźwignia, ciekawe co ta dźwignia robi. Aha, aha. Aha, fajne. O, się blokuje tutaj. Nar, ja was walę, kurde. Nie interesuję się wami, nawet tak. Jadę stąd. Nara! Turbo! No. Po prostu nie atakujcie ich i gotowe będzie. Jedziemy! Wow! What the fuck? <gasps> Skoczyłem na niego. Atakuje mnie. Okej, ale jestem szybszy od niego. Kto tu zablokował? No kto tu zablokował? Bitch, please. O, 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 o. Spadła. Dobra, powinno starczyć. Dobra, nara bitch. Nara bitch, nara bitch. Coś jest? A, lambad, lokalizator. Lambady, okej, achievement dostaję cały czas. Dalej, do środka. Padaj. Daj spokój. O, tunel, tu już mnie nie atakujesz. Nara!
Długi tunel. Ale włączy się wczytywanie. Wczytywanie, wczytywanie. Wczytywanie. Yeah. Okej. No, to jest chyba najdłuższa część. O nie one! Te kule mnie tak wkurzają, jeżeli oni was dotkną, to mogą wybuchać, dlatego uważajcie na nich. Ja nie wiem, skoczyłem. No to jest chyba najdłuższa część właśnie jazdy, tak? To jest najdłuższa część chyba w Left 4... Po prostu w Half-Life'ie. Wiem, tam był budynek, tam może być że różne rzeczy, na pewno są różne fajne rzeczy, ale ja chcę lepiej uciekać. A to zrobię, gotowe. Albo pójść tam? Ja nie wiem, pójść tam? Nie. Nie pójdę. Pójdę gdzie indziej. Najlepiej. O, tam są jakieś budynki też. Auć, wiem, tam mogłem skoczyć, wiem. Nie hejtujcie mnie za to. No nice. Zablokowałem sobie pojazd. Idź dalej, dalej, dalej. Okej. A, blokada. Blokada. No strzelaj. Piękny aimbot, piękny aimbot, kocham to. Więc co sobie wezmę do strzelania? No, myślę, że nad strzelbą albo to. To użyję. O, fajne rzeczy, fajne rzeczy, fajne, ładne rzeczy. O, nie one, nie one, nie one, nie one. O, o kurde. Okej, spokojnie. Explode? Nie wiem, czemu to pisze explode i tak nie wybucha. O, o. No, gin. Szybko reload. Okej, chodź tu. O, nie one, nie one. Spadajcie mi stąd. No, gin! Jezu. Chodź tu. Mogę może używać do ataku?
Dobra. Może mogę zaatakować tym? Spróbuję. Chodź. Mogę. Fajne, ale to naprawdę dużo HP bierze, więc nie będę ich atakował. Jak to wyłączyć? Tutaj chyba, nie? To jest ten generator, możemy tak powiedzieć, generator. No właściwie też tak już można. Tak też można. No właściwie to mogłem wywalić, nieważne. No i już pada. Nara! Whee! Fajne. No dobra. Już nie ma energii. Mogę jechać dalej. Kuchnia, kuchnia, kuchnia. Kuchnia. Na dworze. Dalej. Nie one znowu. Wkurzające. Paduwać mi stąd. Najlepiej co z nimi robię, po prostu do wody ich rzucić, tak? Tu już nie wrócą. Najlepiej tak. Najlepszy sposób. Odczep się ode mnie. Wolajcie, żeby oni się do pojazdu nie przyczepili, bo naprawdę mogą was denerwować tym, bo oni tak wybuchają czasami, mogą was z trasy wywalić. I no. I następne wczytywanie. Uff. Aha, na czym skończyłem? No tak, tutaj się długo jeździ, tak? Chyba 1/3 się spędza właśnie tylko jeżdżeniu, a reszta to... Nie 1/3, tylko... Tak, 1/3. Można tak powiedzieć. Można by tak powiedzieć. Okej. Robię to tak i gotowe. Halo? Nikt? Okej. No, najlepiej zaglądajcie do takich budynków, bo może tam być naprawdę fajne rzeczy. Okej, to też coś może być, więc pójdę tutaj. Okej, nie trafiłem na nic. Chciałem mądrze, nie? Żeby tak wyjść. A tu se stoję. O, dawaj rzeczy, dawaj rzeczy. Co tu jest? Okej. Strzelbę dostała? Nie. Co to było za amunicja? Chyba do tego, nie? No, chyba tak. Okej. Patrz tutaj.
Padaj. Tylko trochę amunicji. O Boże, on mi tak wkurza, nie? Ten gościu. Tacy silni są. A mądre tak szczelą z daleka strzelać, no bardzo mądre. Okej. No do bazuki dostałem amunicję. Czemu? Zazwyczaj tak jest w Half-Life'ie albo w ogóle w grach, że jak tam stoją amunicje do jakiejś tam jedynej broni, to jest taka potrzeba, że będzie to używać, tak trzeba. Dlatego, wiecie, nie? Tylko taka informacja. Tutaj trzeba się trochę pośpieszyć, bo tutaj zaraz przyjdzie... O! O nie on. O nie on. Padaj. Reload. Okej. Dobra. Tu jeszcze można było wejść, albo? Nie, nie można było. Okej. Kuchnia? Tu coś będzie? Nie, nie. Co to są za napoje? Nie wiem. No chodzimy. Tu już byłem, nie? Tak. Ja tu coś słyszę, bo tu coś chodziło. A, ja tu widzę. Fajne. Mądre. W ten sposób to zrobię. O, a mu podłużyłem. Ale mu podłużyłem, to było takie pikne. <laughs> Dobra, co trzeba teraz zrobić? Będzie... Ała?
Blood toxin level detected.
Karni?
Automatic medical systems engaged.
Engaged.
Administered.
Nic nie ma. Okej. Wczytywanie. No to teraz pójdę. Bo na górze trzeba... Znaczy, trzeba przez ten most przejechać, tak? Górze tam na górze jest ten... Ta bariera ochronna, dlatego... No tak to już jest. Trzeba to jakoś wyłączyć. No i teraz pójdę to wyłączyć. Znowu do bazuki amunicję, więc trzeba to będzie chyba używać. Tak zazwyczaj jest, jak już mówiłem. Jump! Tylko żeby tu nie spaść.
Pojadę tym, pójdę. Oj, więc uważajcie, tutaj najgorsze miejsce, żeby tu spaść. Nie? I tak jeżeli wpadacie do wody, i tak nie przeżyjecie. Okej, chyba nade mną coś... Jakiś pociąg chyba. Jakiś pociąg. I like trains. Tu nie ma nic... A, tu coś jest? Tu coś jest? Ale tylko HP, nie potrzebuję HP, mam dużo HP. Halo? Znowu amunicja do tego. Czemu? Au. A, atakuj, atakujcie mnie tutaj dalej. Zrobię to w ten sposób. Bo nie, tego nie będę używał, bo to jest najlepsza snajpa, którą można mieć naprawdę w tej grze. Więc oszczędzijcie sobie tutaj tą kuszę. Ona naprawdę bardzo fajna. Jeden hit i padnął. Znaczy nie, tylko u niektórych, tak? Taki jak te tutaj. Dobra, dalej. Upa. Ouch. Halo? Everyone here? Albo everybody here? Nie wiem. Nie, everyone here. Tak, dobrze. Dobre. Tu nic nie ma. Szkoda właściwie. Halo? A, wow, wow. Ta to się robi, gotowe, kurde, ja tutaj się nie będę z nimi walczył. Ała? Coś wybuchło. Dobra. Idziemy dalej. To na górę, nie? Stamtąd strzelasz. Ty do mnie strzelaj, kurde, reloaduję. Okej, oni mają... Jaki? Okej, nieważne. Do domku najlepiej. No, szybko reloaduj. Kurde. Ile mają HP? <gasps> Opa. Opa, Gangnam, okej. Halo? Tam jeszcze coś jeszcze wyjdzie na pewno, nie? Tu albo tutaj gdzieś. Nie wyjdzie. <gasps> O, dobra, to ja do niego idę. Widziałem cię. Ty jesteś w miejscu. Okej. W ten sposób to zrobię, kurde. Okej. Jeszcze tu pójdę lepiej. Tutaj są te, okej. O. A ty możesz przez barierę przejść, nie? Fajne. Naprawdę trudna zagadka. A, tutaj trzeba to wyłączyć, dobra. Wyłączę to. Ouch. W ten sposób. Bo teraz to muszę się trochę pośpieszyć, bo teraz przyjdzie walka. Bo właśnie... Tak myślałem, że tak przyjdzie. Bazuka, 3 amunicji. 3 amunicje, 3 strzały. Okej, zaatakowałem go raz, hurra! Pójdę przez tylne wyjście. No, padnij. Okej. Biegnij! Biegnij! Oh, what the fuck. Okej, HP, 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 HP. Halo! O. Zagubiłem się. Dobra, jeszcze mam jedną strzałę, muszę to wykorzystać. Muszę dobrą chwilę złapać.
Loss detected.
Stamtąd teraz jesteś? Stamtąd? Stamtąd? Co ja robię? To nie ma amunicji. Tam jest amunicja, tak? Dobra, to muszę jakoś dojść. Albo bardziej dobiec. Z ryzykiem, że spadnę za chwilę. Do góry, do góry. Dobra. Okej, chodź tu, bitches. Okej. No cześć. Nara. Ała!
Blood loss.
Trafiłem go? Jak tak, to cudnie. To cudny strzał. Co ja robię? Ale ze mnie trzołek. Kurde.
A, wyłączyłem to już. Ta. Okej, dalej. Właściwie to nie chciałbym go zabić teraz, po prostu chcę amunicję oszczędzać. Ale... Albo wiecie co, spróbuję go nie zabijać, tylko po prostu przebiec to. Też tak mogę spróbować, co nie? Będzie mi trudno, ale... Trudno, YOLO! <laughs> Padaj. Biegnij, mały, biegnij, biegnij. Na dół. Tu też. Do góry. Szybki parkour. Okej. Biegnij, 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 biegnij. <gasps> Oh man. Nie no, muszę go zabić. Jak go zabiję, to już zakończę ten odcinek, bo już godzinę ponad nagrywam. Dobra, teraz idziemy dalej. Idziemy, idziemy. Idziemy, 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 idziemy. Co nie, no muszę go zabić, muszę go zabić, mnie wkurza. Kurde. A, tak go trafiłem. Jaki bycz. Halo. Heada mu postawię. Mu też. Amunicji jak zawsze brak. Tak łatwo mi nie umilą życie. Okej, biegniemy, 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 biegniemy. HP. Okej. Nie wiem, czy teraz z nim tu walczyć, albo po prostu go tak zostawić. Chyba go zostawię. Po prostu muszę powoli przejść przez to. Okej, tu znowu jestem. Nie, muszę go zabić, muszę go zabić. Okej, tak też można? Nie tylko tu przyjdziesz. Przejdź tylko, przejdź, patrz tu. Trafiłem cię, o! No, szybko. O, trafiłem go. No, mam spokój. Hurra! Hurray! Teraz jak spadnę, nie? Tak, przecież to mogę spokojnie przejść teraz. Spokojnie, o, spokojnie. Okej. Teraz tutaj. I jest wielki jump. No. Wychodzę stąd. Okej, teraz tu wejdę. Otworzę drzwi. I wracamy.
No tak, tak można. <laughs> O, o. Lepiej ucieknę, bo za mną idzie horda tych. Okej, jasnie, no spadam, stąd ja was walę wszystkich, nara. Jedziemy! No, wejdź, wejdź tam! No i się Jedź, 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 jedź. No nie wiem, gdzie jechać, no tutaj chyba, nie? No patrz, nie wejdę tutaj za Chiny Ludowej.
Minor fracture detected.
Dawaj nitro. Dobra. Więc jedziemy. I zakończę już ten odcinek. Nitro. Whee! O, o! O, o! What the fuck? Co to było? Okej, szybko, szybko. Ja tu dam radę, dam to radę przejść. Oh my god! He? He? Bitch, please, nie? Dam radę. Nitro. What the fuck? Przeżyję? Nie.
Emergency. User dead imminent.
Okej, ja to zrobię inaczej. Czekam, niech se jedzie. Ha, wiedziałem, że to się stanie. Okej, spadłam. Spadłam, spadłam, spadłam. O, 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 o. Jedź, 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 jedź. Puh. Puh. Boże święty. Okej. Mam nadzieję, że już następny nie przyjedzie. Okej, to było trochę niespodziewane. Ale dobra, żyję. To jest ważne. Dobra, więc w następnym wczytywaniu zakończę ten odcinek. I no, tutaj już jest następne wczytywanie jest. Więc mam nadzieję, że wam się spodobało. Tak, to dajcie łapkę w górę, jeżeli nie, no to łapkę w dół. Na komentarz też bym się ucieszył. Jeżeli chcecie mnie dalej oglądać, to na subskrypcji też bym się ucieszył. I no, do następnego odcinka z Half-Life'a 2. Ja się żegnam z wami. Cześć! Cześć!